Wchodzisz w to? Pakuj się! Kierunek podróży. Dobra zabawa! Odkrywaj kosmetyczne skarby z różnych krajów. Baw się promocjami i przeżyj letnią przygodę na ezebra kropka p l. Zabierzemy Cię w kosmetyczną podróż dookoła świata. Zwiedzaj, odkrywaj i korzystaj z wakacyjnych ofert z przeróżnych zakątków ziemi. Drogeria ezebra kropka p l. Twój cały świat kosmetyków w jednym miejscu.